No witam się, mano widzowie. Dziś Was zapraszam na taki spontaniczny live. Przejdziemy się od Piłsudskiego w stronę skoczni. Także zapraszam i chodźcie ze mną. Widzicie po prawej tam Giewont. Coś tam widać. Zobaczymy, czy dużo ludzi pod skocznią. Także idziemy Piłsudskiego. Także pogoda ładna dzisiaj też. Znaczy, dzisiaj słonecznie było akurat. Także fajnie. Przejdziemy się. O, tam trochę gór widać dalej na horyzoncie. Także chodźcie ze mną, to się przejdziemy. Zapraszam na spacer. Po prawej zoo tatrzańskie. Jakby ktoś sobie chciał z dzieciakami gierki. No tutaj są wejście do zoo. Świąteczny nastrój jeszcze. <laughs> Spoko. Także możecie pisać śmiało, czy daleko zasięg ma live. Także zachęcam do komentowania, a resztę się przejdziemy. Zobaczycie, co tam u nas w Zakopanem. Lodowisko. A, to tam jest jeszcze camping chyba z tyłu za tym, za tą knajpką. No i Giewont tutaj widać.
Na wprost u góry. A tu park jest taki linowy w lecie. Znaczy w zimie, no widzę, że i tak tutaj śnieg jest, to w lecie to bardziej funkcjonuje po prawej. O i tam lodowisko widać daleko. Czy gdzie jest tam lodowisko? I kemping po prawej. Camping Park Olimp. I koło młyńskie. I tutaj macie, widzicie, widoki na sam Giewont z kempingu. Fajnie podświetlone koło. I kołacze. Spoko, fajnie. Idziemy dalej. Zmienia kolory. No, duże. Fajne. Także atrakcja jest. Atrakcji tu nie brakuje. O, tutaj znowu jest Dino Park. <laughs> Jaki fajny. Fajnie. Też atrakcje muszą być, no nie? Także spoko. Oscypki jeszcze tu mają. No i tutaj takie dla dzieci w parku dinozaury.
Lodowisko też jest, o, korzystanie z lodowiska i wypożyczalnia w cenie biletu. Czyli też mają. Fajnie. Także spoko. Idziemy dalej pod skocznię. Nie będziemy wchodzić, ale ciemno na skoczni. I tak to. I krokwie nie widać, ale ona jest tam. Jest pogaszone. Tu są te wycio-, a takie zjeżdżalnie dla dzieci pewnie na tych pontonach dmuchawcach, dmuchanych. No. Albo na, na takich do zjeżdżania. No i tutaj to lodowisko całe fajne.
Znaczy lodowisko i ten, no, labirynt taki. Nie lodowisko, tylko labirynt. O, i przejście tu jest też. Także fajnie. A tam po lewej zoo jest zawsze w lecie. I tu takie iglo zrobili też fajne. No i tu mają wejście takie i sobie chodzą. Fajnie. <laughs> Fajnie porobione. O, przygotowują jeszcze tu. Także super, atrakcje też są jakieś fajne w Zakopcu. Pod skocznią tutaj. A tu teraz jak idę, bo wszedłem wejście, ale tutaj mamy takie jeziorko. I tu jest po lewej zoo. Tu pstrągi zawsze. W lecie to tu pstrągi są, można. Znaczy można, nie można, ale... No i tutaj do tego zoo można sobie przyjść. No i koło teraz widzicie na horyzoncie. Także tu jest wejście do zoo. To tam na Facebooku mają stronę, to możecie wpisać, to sobie znajdziecie fajne zoo. A tam resztę koło widać, to kolorowe coś myszci. No i tak to. No i tu resztę szykują labirynt. Także fajnie. Napiszcie, jak tam live, czy łapie dobrze, to znaczy jak daleko, jaki zasięg, także spoko. I takie tutaj atrakcje mamy. No ale fajnie. Trochę mrozi. Już jest późno, znaczy nie tak późno, ale która jest szesnasta pięćdziesiąt osiem. Także spoko. Nie będziemy szli do góry, bo tam pod, pod regiel można by było przejść górą, ale już ciemno dziś to nie ma co.
Fajnie. O, tam zjeżdżają na taki, ślizgają się. Także spoko, atrakcja jakaś jest. Dobrze, to wracamy spod skoczni. Rejon skoczni, skocznia tam po prawej, nie widać nic. <laughs> Tam oświetlony budynek. Także fajnie. No i tak to. Tu można by było przejść dołem do góry po podregiel, ale to już dzień. Przejdziemy się kiedyś. A przejdziemy się drugą stroną.
A ja jeszcze pamiętam, jak jeździłem z wujkiem Ankiem do Kowala, wiesz? Kowal obcinał.
Też karczmy. No i tu okienko można sobie zrobić w dzień. Widać skocznie. To przychodzą sobie, robią zdjęcia nad te skocznie. Także fajnie. No tu też wyciągę. Live. No, także fajny. Myślę, że się podoba spacer pod skocznie. Zobaczyliście trochę atrakcji pod skocznią też. Wyciągi.
Jakieś tam różne. O, tu też jest zjeżdżalnia taka, także spoko. A tu druga średnia z krokiew jest po lewej tutaj. O, tam. Tam po lewej jest średnia krokiew. Też remontowali, no i tutaj przy wyciągu. To taki mały wyciąg, nieduży. O, ratrak tam na skoczni ubija. Na średniej. I resztę ćwiczą na biegówkach. Trenują. Tam trasa jest niżej tutaj. Także spoko. Dobra. To nic, wracam resztę. To chodźcie, wracamy. Idziemy sobie drugą stroną i, i wracamy na stronę tam na dół. Także fajnie. No tu z dalsza widać, o. O, wyjeżdżają tam się. I tak to.
Los nas rozrzucił jak chciał, ale gdy muzyka gra, wszyscy jesteśmy tacy sami.
Tu mamy start. Pizzę przy starcie, także fajnie. Także super. Dobra, kończę tego live'a. Pozdrawiam Was. Dajcie suba, łapkę w górę, jakiś komentarz. Także spoko. Dzięki, że się przeszliście ze mną, także zapraszam do następnego live'a. Dajcie suba, to będziecie wiedzieć kiedy. Także pozdrawiam i trzymajcie się. Hej, na razie. Do następnego. Na razie, pa.